No, dzień dobry. No właśnie. Sobie leżałem. Deszczyk pada, deszczyk pada. O właśnie. Chcę. O. Z mlekiem. Położę mleko muszę wylać. Do kubka. Jeden kubek poszedł. Dla pomóc dla dziecka. Tak to jest właśnie. Zupkę to sobie później zjem. O, przysiadów nie robię. <laughs> Nogi mi się nie zginają. Jak Nikola. O, widziałem ten film cały, oglądałem. Ty straszysz. O, to bardzo dobrze. To niech policja obejrzy twoje wszystkie filmy, jak ty non stop nagrywasz na mnie. Obrażasz.
Właśnie pójdę. A powiedziała, że ludzie nie wpłacali. To ja lajtów nie robię. Mam gdzieś twoje zasady. Baby to tylko potrafiają gadać głupoty, opowiadać i dupy dawać. O, mleka napiłem się. O. O, właśnie idę. Ale dziewiąty film. Wolę nagrywać filmy niż prowadzić lajty. Bo na lajtach tylko po prostu tylko ludzie potrafią obrażać, wyzywać, nie wiadomo co, od szczurów, od Pinokio, całe te, jak ona, no to byłem, tak ona się wypowiada, tak ogółem ona chyba w Boga wierzy, jak nie wiem co.
Precz z tą osobą. No właśnie Pato pojechał do Warszawy, chciał mnie zabrać. To ja mam z kimś za darmo nagrywać? To jest bez sensu. Ja nagrywam sam. I sam za to jestem odpowiedzialny. I po prostu ja podatki płacę. A ty, ciekawe, czy masz ten swój kanał, czy ty masz ogółem zarejestrowany ten kanał, Nikolo. Diablico, czarna diablica. Czy masz ty zarejestrowane? Czy to masz legalnie? To może ty nielegalnie to nagrywasz? No to straszyłaś policją? To proszę bardzo. Niech policja przyjedzie, niech policja zawiezie mnie do Krakowa i załóż, a ja za tą obrazę to ci mogę założyć cywilną sprawę, bo mam pieniądze na to i po prostu za obrazę taką człowieka to po prostu możesz beknąć. Może ci się ogółem dupa miękka się zrobi. I na ten temat to właśnie chcę powiedzieć tobie. Nie nagrywaj na mnie. To ja nie nagrywać nie będę na ciebie. A ty powiedziałeś, że mam cię przeprosić za to obrazę, co ty nagadałaś teraz niedawno, ten film. To mam ja cię przeprosić? A co ja jakiś kurwa jestem szczurem dla ciebie? Ty dla mnie jesteś nikim. Ja tyle czasu, ja ogółem 6 lat ogółem. Miałem 12 kanałów, zbanowali. To dobrze, banujcie, a ja tak będę otwierał. Już, bo ja lubię wypowiadać się, bo wiem, jak się wypowiadać, o czym mówić.